No cześć! Dziś porozmawiamy sobie o krionice w filmach, książkach i w prawdziwym życiu. A więc zacznijmy od tego, co to w ogóle jest krionika. To jest technika, która polega na ochładzaniu ciała ludzi lub zwierząt w celu przywrócenia ich do życia, kiedy na przykład medycyna będzie na tyle rozwinięta, żeby móc to zrobić, ale nie tylko, ponieważ mamy też taki motyw w obszarze science fiction, czyli ludzkie ciała są poddane hibernacji. Tam też jest zastosowana często technika ochładzania ciała w celu na przykład wybudzenia tych ludzi, kiedy dotrą na jakieś miejsce, na inną planetę. Więc tutaj są takie dwa zastosowania główne, które możemy wyodrębnić. I teraz słuchajcie, mam dla Was kilka takich najważniejszych przykładów, ponieważ ten motyw jest dosyć szeroki i jest często stosowany, a więc nie będę w stanie przytoczyć Wam oczywiście tych wszystkich przykładów, więc tylko kilka najważniejszych, najciekawszych. Motyw krioniki pojawia się w filmie Camerona Crowe'a Vanilla Sky. Jest to remake filmu Abre los Ojos, czyli Otwórz oczy. Jest to oryginał hiszpański i według mnie, oczywiście to jest tylko moja opinia, jest to jeden z tych przykładów, tych momentów, kiedy remake jest o wiele, o wiele lepszy niż pierwowzór. Może jest to też kwestia sentymentu, ponieważ Vanilla Sky oglądałam już wiele lat temu, to był pierwszy mój kontakt właśnie z tą opowieścią. Ale myślę, że nie tylko, ponieważ teraz po latach, kiedy patrzę na to takim chłodniejszym okiem i umiem dostrzec pewne niuanse i techniczne sprawy, według mnie nadal Vanilla Sky jest o wiele lepszym filmem. Można się nad tym w sumie długo rozwodzić, ponieważ <laughs> jest to według mnie lepszy film, na przykład pod względem ścieżki dźwiękowej, kreacji postaci, budowania napięcia, montażu. Naprawdę tutaj wiele z tych rzeczy można wyodrębnić, ale przejdźmy teraz do tej części związanej z tym filmem, czyli wątku związanego z krioniką. David Ames, czyli główny bohater tego filmu, poddaje się temu zabiegowi. A dlaczego? Jest to wynik splotu pewnych okoliczności, a właściwie działania jego kochanki, ponieważ w wypadku samochodowym, jeśli tak to można nazwać, nie chcę zdradzać zbyt wiele, doznaje wielu bardzo poważnych obrażeń i jego twarz zostaje zniszczona. W wyniku właśnie tych komplikacji i bólu zarówno fizycznego, jak i psychicznego decyduje się zakończyć swoje życie tylko w pewien sposób, ponieważ, tak jak wspomniałam, poddaje się temu zabiegowi.
I przenosi się w ten sposób do świata świadomego snu. To jest właśnie jedna z tych opcji, które są poruszone w tym filmie, ponieważ istnieje możliwość tylko przejścia w stan hibernacji i czekania, aż medycyna stanie się na tyle zaawansowana, aby wyleczyć pewne dolegliwości, pewne choroby, rozwiązać pewne problemy innej natury. Ale też jest możliwość skorzystania z innej opcji. David Ames jako bardzo bogaty człowiek decyduje się właśnie na taką opcję premium, jakbyśmy to mogli teraz nazwać, i przenosi się do świata świadomego snu. Świata, który jest wykreowany na podstawie jego preferencji, ale także działania jego podświadomości, ponieważ część z tej rzeczywistości jest pewną wypadkową jego decyzji, które podejmuje podczas podpisywania kontraktu, ale część podlega już tylko i wyłącznie działaniu jego podświadomości, jest wynikiem działania procesów nieświadomych. Co bardzo istotne, świat ten ma bardzo delikatną strukturę i jest tak jakby nieustannie poddawany działaniom emocjonalnym, myślowym Davida, ponieważ w zależności od tego, jak on się czuje, jakie wspomnienia zaczynają grać w jego umyśle, tak właśnie formuje się ten świat przedstawiony, ten świat, którego jest bardzo aktywnym uczestnikiem, wcale o tym nie wiedząc. To jest bardzo istotne, ponieważ David wcale nie wie, że świat, w którym się znajduje, to świat jego umysłu, świat jego snu. Myśli, że nadal kontynuuje swoje życie tak jak dotychczas. A jeśli chodzi o wątek krioniki, co istotne, w tym przypadku całe ciało Davida zostaje poddane temu zabiegowi. Nie mamy tutaj żadnych makabrycznych scen. Jest nawet scenka, w której widać ten cały, to znaczy może nie cały, ale fragment zachodzenia tego procesu. Co tutaj według mnie jest pewnym niedopatrzeniem, pewną wadą, to to, że David, jak widzimy, popełnia samobójstwo, łyka dużą ilość tabletek. Jeśli chodzi o taką rzeczywistość naszą, to nie jest wskazane, delikatnie mówiąc. Tutaj dzieje się to nieco inaczej, z tego co ja się orientuję, ale opowiem Wam o tym na samym końcu. A teraz przejdźmy do książki. Całkiem niedawno czytałam książkę pod tytułem Nasze imię Legion, nasze imię Bob. Jest to książka autorstwa Dennisa Taylora. Podobała mi się ta książka, to była taka space opera, opowiem Wam o niej w następnym filmie tak dokładniej. Ale teraz jeśli chodzi o ten wątek związany z krioniką. Tutaj nasz główny bohater, czyli Bob, decyduje się na skorzystanie z usług pewnej fundacji, pewnej instytucji, z tego co pamiętam, i podpisuje umowę właśnie dotyczącą tego, że w razie jakiegoś wypadku, w razie jego śmierci, jego ciało zostanie poddane hibernacji i niejako wskrzeszone, <laughs> wróci do życia, kiedy medycyna już będzie na pewnym poziomie. No i tak właśnie się dzieje już na samym początku tej książki, ponieważ Bob ginie w wypadku samochodowym i budzi się chyba 200 lat po tym wypadku. I co się okazuje? Tutaj ten wątek został poruszony, został rozwinięty zupełnie inaczej, ponieważ mamy do czynienia nie z naszym głównym bohaterem, ale z kopią jego umysłu. Okazuje się bowiem, że w przyszłości nastąpił pewien problem w przywracaniu do życia mózgu, ale jest możliwe pobranie wszystkich informacji, wspomnień, które składają się na osobowość niejako tej osoby i w formie takiej cyfrowej kopii niejako przywrócenie do życia, oczywiście nie tej osoby, ale właśnie tej kopii jego świadomości. Jest to sztuczna inteligencja w pełni świadoma, w pełni czująca, mogąca tworzyć swoje wirtualne światy, jeśli oczywiście ma niezbędną do tego wiedzę. Nasz bohater Bob ma oczywiście taką wiedzę, ponieważ tym właśnie zajmował się za życia, więc jego kopia jego świadomości może bez problemu tworzyć sobie te światy, stworzyć sobie takie wirtualne ciało, stworzyć nawet kopię pewnych doznań smakowych, czuciowych itd. Więc jest to niezwykle taka ciekawa wizja, co dzieje się później i jest jeszcze ciekawsze. Właśnie ten główny bohater tworzy kopie samego siebie, kopie zapasowe, ale te kopie zaczynają żyć swoim życiem. Mają oczywiście tę samą bazę pewnych wspomnień i pewnego rysu charakterologicznego, ale one jako świadome istoty odrębne tworzą samych siebie właśnie w tym całym multiversum. To jest niesamowicie błyskotliwa sprawa według mnie, bardzo ciekawa do zgłębiania. Co jest tutaj bardzo interesujące, to to, że autor w bardzo lekki, przystępny sposób zadaje takie pytania na temat natury człowieczeństwa. Co czyni mnie jako osobę? Co składa się na człowieczeństwo? Co składa się na daną jednostkę, na daną osobę? Czy są to wspomnienia, czy są to przeżycia, czy jest to sama osobowość, czy jest pewien taki ładunek naddany, który stanowi o tym, że dana osoba jest właśnie sobą. To jest bardzo interesujące, ponieważ te kopie, które budziły się z tego snu, one miały pewną bazę i w pewnej chwili uznały siebie, ta pierwsza kopia uznała siebie za Boba. Ona nie wiedziała, że ona jest jego kopią. Ale dopiero po kontakcie z doktorem, który wyjaśnił całą tę procedurę i całe te prawa, które rządzą się tym uniwersum, to wtedy stało się jasne i kolejne kopie też już były przyzwyczajone do tej wizji. Co ciekawe, w tej książce jest też poruszony temat tego, że niektóre kopie osobowości osób, które poddały się temu zabiegowi zażycia, doznawały pewnego rodzaju psychozy i wariowały, nie były w stanie funkcjonować w takim świecie, nie były w stanie zaakceptować tego, że są tylko kopią swojego pierwowzoru, że wcale nie są tą osobą i poruszają się w zupełnie nieznanej rzeczywistości, nie mają swojego ciała, nie mają tych doznań. Niektóre osoby właśnie, co istotne, nie umiały tego zaprogramować, nie miały takiej wiedzy, więc było to dla nich niesamowicie trudne przeżycie, mimo tego, że te osoby, te kopie miały wbudowany pewien program kontroli emocji, kontroli hormonalnej, tak to się chyba nazywało, więc pewne reakcje były bardzo, bardzo skutecznie hamowane i tamowane. To jednak mimo wszystko to było zbyt silne przeżycie i te kopie nie były w stanie poradzić sobie w tej rzeczywistości, więc to już jest cała fabuła, już nie będę tego tam teraz dalej rozwijać, to już w osobnym filmie, ale naprawdę polecam Wam tę książkę, jeśli ciekawią Was takie historie. Ja teraz jestem na tomie drugim, ponieważ jestem ciekawa, co tam dalej będzie. Co jest istotne, ta książka nie jest taką prowadzoną w tonie popularno-naukowym. Obraca się tutaj wokół takich tematów i autor posługuje się takimi trudnymi niekiedy pojęciami, które mogą sprawić pewną trudność, ale to tylko są momenty, ponieważ wszystko jest prowadzone w bardzo takim lekkim tonie, bardzo przystępnym, humorystycznym. Język też jest łatwy do zrozumienia, więc jeśli chcecie takiej rozrywki, która w pewien sposób też dostarczy Wam takich przemyśleń i takich, dotknie takich filozoficznych lekko i może nawet neurobiologicznych tematów, to bardzo polecam. A teraz kolejny film, ale dokumentalny, a więc Hope Frozen, który oglądałam na Netflixie w zeszłym roku. Ten film jest trudny do oceny i nie będę go tutaj pod różnymi <laughs> względami oceniać, ponieważ sama historia jest oczywiście, jak sam gatunek wskazuje, prawdziwa i bardzo bolesna, niesie za sobą pewien silny ładunek emocjonalny. O czym jest ten film? Ten film dotyczy pewnej tajskiej rodziny, w której przydarza się pewna tragedia. Mamy tutaj historię dwojga rodziców z dwojgiem dzieci. Niestety jedno z tych dzieci, młodsza córeczka, choruje bardzo poważnie i okazuje się, że po wielu, wielu operacjach, które są bardzo bolesne i bardzo ciężkie do zniesienia psychicznie też dla rodziny, jak i dla tego dziecka, okazuje się, że nie ma nadziei dla tej dziewczynki. Dlatego rodzice podejmują bardzo trudną decyzję, bardzo kontrowersyjną decyzję i decydują się właśnie skorzystać z usług instytucji, która zajmuje się krioniką i swoją córeczkę zamrozić. W filmie tym oczywiście widzimy już wszystko po fakcie, widzimy pewne retrospekcje, sami rodzice opowiadają nam o swoich przeżyciach związanych z podejmowaniem tej decyzji, ale też mierzymy się z taką reakcją kraju, który jest bardzo religijny, konserwatywny i decyzja rodziców jest po prostu dla nich szokiem. Wywiezienie małej córeczki za granicę i poddanie jej temu zabiegowi spotyka się z bardzo negatywnymi reakcjami w Tajlandii, co jest w zasadzie bardzo zrozumiałe, nie tylko jeśli chodzi o ten kontekst kulturowy mieszkańców tego kraju, ale także o sam fakt, że rodzice zdecydowali się na bardzo drastyczną procedurę, ponieważ nie jest to zamrożenie całego ciała dziewczynki, ale zamrożenie tylko jej głowy. Powiem Wam szczerze, że dla mnie było to bardzo szokujące. Sama ta wizja była dla mnie <laughs> bardzo przerażająca. Co więcej, myślę, że nie tylko dla mnie, ale był taki moment w filmie, kiedy mimo tego, że już jest po tym zabiegu, że już rodzice są w jakiś sposób, oczywiście nigdy nie będą całkowicie pogodzeni z tym faktem, ale w jakiś sposób oswoili w sobie taką perspektywę, taką wizję, że ich córeczka jest w takim stanie, jakim jest i wiedzą, że jest dla niej pewna nadzieja. To jest taki moment w tym filmie, kiedy przyjeżdżają do tego instytutu i wchodzą do pomieszczenia, w którym są te pojemniki, Boże, to jest bardzo złe słowo, te, wiecie, co mam na myśli, te miejsca, w którym są zachowane części ciała ludzkiego, zahibernowane i widać na twarzy matki i pozostałych członków rodziny rozpacz, szok, niedowierzanie, tak jakby dopiero po konfrontacji z tym obrazem rzeczywistym dotarło do nich, co się wydarzyło, jak to w rzeczywistości wygląda i nie mogli tego udźwignąć, nie mogli tego unieść. Tutaj ojciec jest zobrazowany nieco inaczej, ponieważ on jest naukowcem i widać, że do wielu spraw podchodzi takim zmysłem naukowca, że dla niego nie jest to takie czysto emocjonalne podejście, ale jednak bierze pod uwagę ten aspekt naukowy i widać, że jego stosunek do tego jest inny. Tutaj jest bardziej taki Zdystansowany? Nie. Taki bardziej zaangażowany, ja bym powiedziała, taki w tę sprawę, takim tylko właśnie tą swoją taką stroną naukową. Hope Frozen nie odpowie nam na pytania, czy jest to moralnie właściwe, czy jest to etyczne, czy faktycznie jest w tym jakaś przyszłość, jest w tym jakiś kierunek. Zarysuje jednak pewną przyszłość dla krioniki, ponieważ mamy tam kontakt z pewnym naukowcem, który ma kontakt właśnie, zajmuje się tymi rzeczami i jest swego rodzaju ekspertem w tej dziedzinie. On wręcz przeciwnie, on tej nadziei raczej nie daje, podchodzi do tego sceptycznie, ponieważ te najnowsze badania stwierdzają, że z przywróceniem funkcji życiowych mózgu jest niezwykle trudne i próby są skończone po prostu fiaskiem. Po wstrzykiwaniu pewnego preparatu, który ma reaktywować te wszystkie funkcje neuronalne, okazuje się, że tkanka mózgowa nie wytrzymuje kontaktu z tym preparatem i nie nadaje się on do funkcjonowania. Więc tutaj tej nadziei jednak nie mamy, ale nigdy nie wiadomo, prawda? A skoro już przenieśliśmy się tutaj do naszej rzeczywistości, wyszliśmy z tej rzeczywistości filmowej i literackiej, spójrzmy na to, jak w ogóle ten proces przebiega, na czym to polega. Pierwsze tego typu zabiegi miały miejsce w latach 60., więc tutaj już mamy pewną historię, już troszkę to trwa. W tym momencie jedną z najsławniejszych instytucji, które się tym zajmują, jest Cryonics Institute. I oni w przeciwieństwie do innych instytutów oferują tylko i wyłącznie zamrożenie całego ciała, a nie podejmują się takich makabrycznych zabiegów jak zamrażanie samej głowy. A więc jak wygląda taki proces? Najpierw zatrzymuje się akcję serca u człowieka, który zdecydował się właśnie na poddanie temu zabiegowi. Później schładza się jego ciało do pewnej określonej temperatury. Następnie wstrzykuje się preparat, który zapobiega krzepnięciu jego krwi i wypompowuje się całą krew z jego ciała. Następnie zastępuje się tę krew płynem, który nie zamarza. I wtedy ostatecznie schładza się ciało do temperatury minus 160 stopni Celsjusza. Czy jest w tym jakaś przyszłość? Nie wiem, ale patrząc na to, że jesteśmy w stanie już wyhodować tkanki, wyhodować organy, całkiem możliwe, że kiedyś będzie to możliwe. Chociaż ja bardziej skłaniałabym się ku wersji, która jest przedstawiona w Bobiverse, czyli w książce Taylora. Czyli będziemy mogli zapisać cyfrowo wiadomości zawarte w naszym mózgu, czyli wszystkie nasze wspomnienia, wszystkie informacje, które składają się niejako na nas jako na nas i zrobić po prostu kopię zapasową i połączyć to z AI. Tak mi się wydaje, że to jest bardziej taka możliwa do realizacji wizja. I ta wizja pojawia się też w serialu Black Mirror, ponieważ w jednym z odcinków mamy dokładnie coś takiego pokazanego. Tutaj co prawda nie ma w ogóle poruszonego tematu krioniki, ale mamy pokazany proces niejako stworzenia kopii człowieka, ponieważ na podstawie danych, które są zawarte w internecie, wszystkich rozmów, wiadomości głosowych i tak dalej, jesteśmy w tym świecie przedstawionym w stanie stworzyć idealną kopię, idealną, prawie idealną kopię człowieka, który zmarł. Tak więc wizja ta nie jest tak całkowicie obca i pojawia się nawet w tym serialu. A na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Do zobaczenia. Cześć!